Dubel tam. Zobacz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień.
<laughs>
A, wspaniałe.
Śpiewaj jeszcze.
A, kiedy zatrzymam czas i na skrzydła jak ptak będę biegał co sił, tam gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni.
Zaśpiewaj tam jeszcze.
O, widzi.
No śpiewaj dalej, kurwa.
Czekaj, że dopiję.
Kurwa.
Kawiarenkę muszę nawet ładnie śpiewać.
O, śpiewaj kawiarenki.
No bo dubel postawić w browarach elegancko to. A kiedy już przyjdzie czas, pełne po brzegi są kawiarenki, kawiarenki, na na na, kawiarenki, na na na. Któż to wie, gdzie naprawdę są, ona z nim, dubel z nią, kawiarenki, kawiarenki. <laughs> Ludzie kochani.
Zaśpiewaj do tej, miała maszyna.
Córko rybaka śpiewaj.
Takoże. Miała mama syna, syna jedynego, chciała go wychować na Pana wielkiego. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
Głośno.
Gdzie moja wolność, słońce i swoboda, gdzie moja zabawa i dziewczyna młoda. Jeden rok nie wyrok, dwa lata za brata, tam i przeminęły te minione lata. Gdzie moja wolność, słońce i swoboda, niech żyje zabawa i dziewczyna młoda, niech żyje wolność, słońce i swoboda, niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Jak go wychowała, tak sobie śpiewała. Mój ty synu, synu, czemu ja cię miała? Gdzie moja wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa. Dubelkowa lufa młoda, gdzie moja wolność, wolność i swoboda, gdzie moja zabawa i dziewczyna młoda. A, wspaniałe!
Teraz ty.
A umiesz przewrotkę?
Au. Wilki.
Nie wolno, bo jest beto.
Będziemy przewrotkę.
Co, wilki?
Wilki.
Nie.
Zaśpiewaj wilki.
Nie wolno, bo tak kurwa macie weto.
Zabiorę te wilki, bo będę się następne piwo. Kurwa,
I przewrotkę zrób.
Nie wiem, nie cyrk nie wolno, bo to ja, kurwa, nie.
Trawa tu jest, to zrób przewrotkę.
weź tam ja ci zaśpiew wilki, do wilki można śpiewać. Kurwa.
Zimnica jak tam nie przyniesie.
Zimnica się przybierze, o coś dało ci.
Baśka miała fajny biust, obok nie miał nic. Ewelina ciągle tam powtarzała mi. Baśko można tylko konie kraść, ja gwiazdy na niebie. Uuu. Ewelina ciągle tam powtarzała mi, daleko do siebie. Uuu. O, dalej nie znam, muszę mieć repertuar cały.
Gdzie dali, kurwa?
No, bo nie płacz FK to inna sprawa.
To tańczymy córko rybaka zaśpiewał. To śpiewaj nie płaczewka.
O, tak jest. <laughs> Narkotyki kolumbijskie.
<laughs>
Albo ekwadorskie.
No.
Wziąłeś go? Na internecie.